Star Wars Dark Forces Remaster została przeze mnie przetestowana na komputerze za pomocą dostarczonego przez wydawcę kodu, co zajęło około siedem godzin gry. Wszystkie gameplaye użyte w tej recenzji zostały wykonane osobiście przez recenzenta podczas rozgrywki. Night Dive Studios zasługuje na ogromne uznanie, ponieważ to dzięki nim mogę nazywać się wielkim fanem strzelanek typu boomer. Ich praca nad przywracaniem do życia klasyków jest niesamowitym osiągnięciem w świecie gier komputerowych. Dlatego też cieszę się ogromnie, widząc, jak studio podejmuje się remasterowania gry z jednej z moich ulubionych serii Gwiezdnych Wojen Dark Forces. Pierwotnie wydana w dziewięćdziesiątym piątym roku, Gwiezdne Wojny pojawiły się w czasach, gdy gatunek strzelanek typu F P S dopiero się rozwijał. Jednak dzięki Star Wars Dark Forces Remaster Night Dive Studios zamierza uczynić tę klasykę bardziej dostępną i atrakcyjną dla dzisiejszych graczy poprzez dodanie nowoczesnych funkcji oraz ulepszoną grafikę. Efektem ich pracy jest prawdopodobnie najbardziej udany remaster w historii studia. Nigdy nie dane mi było zagrać w pierwowzór Gwiezdnych Wojen Dark Forces przez więcej niż godzinę. Przyczyną było to, że doświadczenie na nowoczesnym sprzęcie P C było po prostu przerażające. Kontrola postaci wydawała się niezgrabna i niedokładna, a sterowanie było niewygodne. Dodatkowo brakowało możliwości celowania w pionie, co było standardem w strzelankach z dziewięćdziesiątego piątego roku. Co więcej, wizualnie ciemne siły prezentowały się mętno. Choć kiedyś mogło to być traktowane jako coś innowacyjnego, po prawie trzech dekadach od premiery, ta estetyka jest już przestarzała. Na szczęście Night Dive Studios radzi sobie z wszystkimi tymi problemami w swoim remasterze gry Star Wars Dark Forces Remaster. Teraz szturmowcy są naprawdę wyraźni. Wizualnie gra prezentuje się krystalicznie przejrzysto. Gdy zacząłem pierwszy poziom, poczułem się, jakbym założył nową parę okularów i wreszcie mógł widzieć wszystko w Full H D. Surowość oryginalnej gry została całkowicie zniwelowana, a przedmioty, wrogowie i otoczenie są czytelne nawet z daleka. Dodatkowo istnieje fajna opcja, która pozwala przełączać się między nową a starą grafiką, co pozwala docenić, jak wiele postępu zostało dokonane. Jedynie w kilku miejscach ulepszona grafika wygląda nieco dziwnie. Niektóre tekstury mogą wydawać się niezaładowane w bardzo sporadycznych przypadkach, prawdopodobnie z powodu znacznej różnicy w rozdzielczości. Ale ogólnie rzecz biorąc, efekt jest fantastyczny. Kilka scenek filmowych posiada gładki, niemal malarski wygląd, który odbiega od oryginału, ale są one rzadkością.
Nowe modele prezentują się świetnie. W rzeczywistości, w niektórych scenach filmowych z oryginalnego wydania z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku wykorzystano modele trzy D, ale Night Dive Studios wyraźnie je zaktualizowało, dodając zupełnie nową grafikę. Ich wykorzystanie jest imponujące i jeszcze bardziej podkreśla wysiłki studia. Jednakże remaster Dark Forces oferuje nam nawet sto dwadzieścia klatek na sekundę w rozdzielczościach do cztery K. Gwiezdne Wojny Dark Forces z dziewięćdziesiątego piątego roku było jednym z najbardziej nieporęcznych F P S-ów, w jakie grałem od dłuższego czasu. Dzięki silnikowi Kex jest teraz jednym z najbardziej płynnych. Nigdy nie napotkałem większych problemów z wydajnością, poza kilkoma drobnymi awariami, które mogły być spowodowane moimi własnymi działaniami, ponieważ czasami musiałem przeglądać karty. Różnorodność poziomów również była przyjemna dla oka. Będziesz walczył na różnych statkach kosmicznych, placówkach imperialnych, a nawet miastach. Planeta Nar Shaddaa była miłą niespodzianką, ponieważ w oświetlonym neonami ulicach tego cyberpunkowego miasta pełno było wielu brutalnych ludzi. Od samego początku gracze byli pozbawieni całego swojego wyposażenia, a główny bohater Kyle Katarn musiał stawić czoła gigantycznej jaszczurze tylko przy użyciu pięści. Od tego momentu gracze musieli radzić sobie z ograniczonymi zasobami i nadmiarem Gamorian w poszukiwaniu utraconego wyposażenia. Mój ulubiony poziom to wypad Katarna na Coruscant, co jest fascynujące z perspektywy fanów sagi. Gwiezdne Wojny Ciemne Siły pojawiły się przed ugruntowaniem się charakterystycznego wyglądu Coruscant w filmach. Dlatego też oglądanie starszej wersji cesarskiego miasta z mroczną i przytłaczającą estetyką Imperium było niezwykłym przeżyciem, szczególnie dla wielkich fanów serii. Jest tam trochę aktualnie niekanonicznej wiedzy dla tych, którzy cenią sobie Gwiezdne Wojny na każdym poziomie. Projektowanie poziomów zdecydowanie przyciąga uwagę w grze Star Wars Dark Forces Remaster, ale sama strzelanina oferuje swoje własne satysfakcjonujące doznania. Szturmowcy i inni żołnierze Imperium padają po zaledwie kilku strzałach, więc siła legendarnych blasterów z serii jest tu w pełni widoczna. Trudniejsi przeciwnicy, tak jak droidy sondujące i mroczni żołnierze, stawiają czoła wyzwaniu, ale nie ma niczego, czego nie dałoby się pokonać. Wybór broni nie jest zbyt duży, ale to przecież stara gra. Mimo to Gwiezdne Wojny Ciemne Siły Remaster oferuje doskonale zbalansowany zestaw broni.
Osobiście najczęściej korzystałem z podstawowego karabinu blasterowego, ale równie dobrze bawiłem się używając detonatorów termicznych i obezwładniając wrogów za pomocą karabinu ogłuszającego. Interesującą funkcją, którą każdy powinien sprawdzić, jest archiwum różnych grafik koncepcyjnych i renderów związanych z Star Wars Dark Forces Remaster, przedstawiających oryginalny proces tworzenia gry. Dodatkowo istnieje możliwość zagrania na poziomie koncepcyjnym, który nigdy nie został wprowadzony do głównej rozgrywki, a został po raz pierwszy zaprezentowany konsumentom na targach Computer Electronic Show w latach dziewięćdziesiątych. To dość sympatyczna opcja, jeśli mnie spytasz. Funkcją, której brakuje i której bardzo bym pragnął, jest możliwość zapisywania gry na poziomie średnim. Gra śledzi postęp poziom po poziomie. Więc jeśli musisz przerwać grę lub gra się zawiesi, stracisz cały postęp w danym etapie. Byłoby idealne, gdyby taka wygoda została uwzględniona w remasterze. Ale niestety tutaj tego brakuje. Gra Star Wars Dark Forces Remaster prezentuje się wyjątkowo dobrze pod względem rozgrywki. Łącząc tę wspaniałą rozgrywkę z unikalnym remasterem, który zapewnia wysoką rozdzielczość oraz płynność animacji, co przekłada się na większą przejrzystość obrazu, remaster z pewnością zasługuje na uznanie jako jedna z moich ulubionych strzelanek retro wszechczasów.